Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam, jakie warzywa możemy siać teraz właśnie w czerwcu na jesienne zbiory. Więc jeśli ten film jest dla Ciebie interesujący, to zachęcam do obserwacji, subskrypcji, komentowania i lajkowania. Jak widzicie, ja wiele warzyw mam już wysianych. Tutaj mamy buraki, pietruszkę, tam jest dalej marchew, ale są też warzywa, które możemy wysłać, wysiać właśnie teraz, żeby przedłużyć sezon uprawy, żeby mieć jesienią świeże warzywa, swoje warzywa i żeby jak najdłużej cieszyć się ogrodem. Co ważne, według niektórych jesienne, jesienne warzywa, czyli wysiane w czerwcu, mają o wiele lepszy smak, ponieważ rosną wolniej, wolniej dojrzewają i są nasączone innymi enzymami. Po prostu cały proces wzrostu przebiega wolniej, przez co warzywa są smaczniejsze. I tak, pierwsze warzywo, jakie możemy siać, to warzywo liściowe, czyli rukola. Rukola można zbierać już po trzech czterech tygodniach od wysiewu. Rukolę siejemy w rzędach oddalonych od siebie o dwadzieścia centymetrów. Głębokość siewu to około centymetra. Gleba musi być żyzna, przepuszczalna. Stanowisko powinno być półcień, więc jeżeli macie działkę cienistą, świetnie się to warzywo będzie na nim uprawiać. Kolejne warzywo to szpinak. Szpinak wysiewany w czerwcu da duży plon już po sześciu tygodniach. Niektórzy zbierają już plony nawet po czterech, wszystko zależy od tego, jaki jest rok. Tu należy wspomnieć, że należy wybrać zimowe odmiany, takie jak matador czy olbrzym zimowy. Siejemy również w rzędach oddalonych od siebie o dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów na głębokości dwóch centymetrów. Stanowisko również powinno być półcieniste, zwłaszcza podczas upałów, a idzie lato, więc miejmy nadzieję, że trochę będzie tego ciepła. Należy pamiętać, że szpinak należy bardzo regularnie podlewać. Kolejne warzywo to kapusta pekińska. Kapustę wysiewamy w drugiej połowie czerwca. Wybieramy odmiany odporne na wybijanie w pędy kwiatowe. Są to typowo odmiany do uprawy letniej. Siejemy je w rzędach oddalonych o około pół metra, odstępy około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów między roślinami. Kapusta pekińska preferuje glebę zimną, próchniczą. Stanowisko również półcieniste, zwłaszcza w upalne dni. Kolejnym warzywem, jakie możemy teraz siać, to jest kalarepa. Kalarepa wysiana w, w czerwcu będzie do zbioru za osiem do dziesięciu tygodni. Z odmian, jakie ja Wam polecam, to Delicates oraz Cortis. Kalarepę można siać w rzędach oddalonych od siebie o trzydzieści do czterdziestu centymetrów, jak również ja polecam produkcję rozsady. To jest moim zdaniem o wiele lepszy sposób na uprawę i można sadzonki rozwijać w bardziej kontrolowanych warunkach. Kolejne warzywo to burak ćwikłowy, który na tym filmie króluje. Burak wysiany w czerwcu da plon od września do listopada. Polecane odmiany na siew późny to opolski czy czerwona kula. Siejemy w rzędach oddalonych o czterdzieści centymetrów. Odstępy między roślinami około pięć do dziesięciu centymetrów. Buraki preferują żyzną glebę z P H między sześć i pół a siedem i pół. Stanowisko słoneczne, mamy środek dnia, słoneczko ładnie na świeci. Należy pamiętać o regularnym podlewaniu. Kolejne warzywo, które możemy siać w czerwcu, to jest marchew. Marchew wysiana w czerwcu będzie gotowa do zbioru jesienią. Wybieramy odmiany o krótkim okresie wegetacji. Moje propozycje to odmiana karotka czy lub nantejska. Nasiona siejemy w rzędach oddalonych od siebie o dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów, głębokość około jednego centymetra. Marchew wymaga gleby dobrze przepuszczalnej o P H między sześć a siedem P H. Stanowisko również słoneczne, podlewa, należy podlewać regularnie, utrzymując stałą wilgotność gleby. Kolejnym warzywem, które możemy spokojnie teraz wysiewać, to sałaty. Sałaty to bardzo dobre warzywa do uprawy przez cały sezon. Ja mam tutaj jeszcze wysianą w tunelu. To jest akurat zwykła głowiasta. Można wys-, wysiać również odmiany masłowych, takie jak Justyna czy Królowa Lata. Siejąc bezpośrednio do gruntu, siejemy w rzędach oddalonych od siebie o dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów. Powinien być zachowany odstęp około dwudziestu centymetrów między roślinami. Jak widzicie, moje są posadz-, posiane gęsto i świetnie sobie radzą. Stanowisko dla sałaty odpowiednie to półcień.
Sałata, jak pozostałe warzywa, należy utrzymywać stale wilgotną e, glebę. Rzepę również możemy wysiewać również w czerwcu. Jest to warzywo bardzo niedoceniane. Od siewu do zbioru mija między półtorej a dwa miesiące. Siejemy w rzędach również oddalonych od siebie o dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów z odstępami o dziesięć do piętnastu centymetrów między sobą. Rzepa również preferuje glebę żyzną, stanowisko słoneczne lub półcienie. Kolejnym warzywem jest rzodkiew zimo-, zimowa. Rzodkiew zimowa doskonale sprawdza się w jesiennych i zimowych miesiącach. Wysiana w czerwcu zapewni nam zbiory do listopada. Rzodkiew siejemy w rzędach około, oddalonych od siebie około trzydzieści centymetrów, zachowując dziesięć centymetrów odległości pomiędzy roślinami. Rzodkiew wymaga głębokiej, dobrze przepuszczalnej gleby o P H sześć do siedem. Najlepiej, jeśli by nie było tam kamieni, które mogłyby deformować roślinę. Stanowisko również powinno być słoneczne lub lekko zacienione. Podlewanie umiarkowane, ale systematyczne, w czasie suszy bardziej, w czasie suszy bardziej intensywne. I ostatnim warzywem, które możemy siać w czerwcu, to rzodkiewka. Rzodkiewka rośnie około trzech do czterech tygodniach do zbioru. Rzodkiewki siejemy w rzędach oddalonych od siebie około dwadzieścia pięć centymetrów. Niektórzy sieją co dwadzieścia, żeby <clears throat> mieć więcej, y, warzyw. Dodatkowo należy pamiętać o odstępach około centymetra między roślinami, od, od centymetra do dwóch. Y, rzodkiewka również preferuje ziemię żyzną, próchniczą o lekko kwaśnym odczynie. Tu należy wspomnieć o odmianach. Ja polecam do wysiewu czerwcowego odmiany Saksa lub Cherry Bell. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów na moim kanale. Na razie, cześć.